Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni 40 dni. Był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas powiódł go diabeł w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je dać, komu zechcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zawiódł go też do Jerozolimy, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dopełnił całego kuszenia, odstąpił od niego do czasu. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, drodzy rodzice, drogie dzieci, mam nadzieję, że się nie boicie. Zapraszam was tutaj do przodu. Kto odważny, chodźcie śmiało. Skoro to jest nauka dla was, to możecie podejść. Może coś razem wspólnie też pomożecie mi. Ksiądz Marcin na początku powiedział, że dzisiaj co zaczynamy?
Rekolekcje.
A po co są rekolekcje?
Żeby się uczyć.
Żeby się uczyć. Jak ja byłem taki mały w waszym wieku, to kiedyś ksiądz powiedział, zapamiętałem to po dzień dziś, ksiądz powiedział, że rekolekcje to są takie lekcje, po których stajemy się lepsi. Ale po co mamy być lepsi? Po co mamy się stawać lepsi?
Żeby być dobrym.
Żeby być dobrym. A po co być dobrym? Warto być dobrym?
Żeby wszystkim pomagać?
Na pewno też. No na pewno jak będziecie dobrzy, pomożecie mamie, tacie, to się będą cieszyć, nie? Żeby tylko to chciało jeszcze tak działać. Bo najczęściej jest zaraz, nie?
Żeby pójść do nieba.
Żeby pójść do nieba. Słuchajcie, no właśnie, pięknie. Po to stajemy się lepsi, po to pomagamy rodzicom, słuchamy innych, po to się poprawiamy. Jasne, oni się też z tego bardzo cieszą, ale przede wszystkim się cieszą, bo my jesteśmy wtedy na drodze do nieba. A kto nas zaprasza do nieba?
Jezus?
Pan Jezus. Dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy przed chwilą, że Pan Jezus 40 dni gdzie przebywał?
Na pustyni?
Na pustyni. Na pustyni jest fajnie czy brzydko? Przyjemnie jest na pustyni? Miło, sympatycznie? Słońce, plaża, dużo piasku.
Nie.
Nie? A dlaczego nie?
Bo nie ma wody.
Nie ma wody, są dzikie zwierzęta. Trudno o jedzenie. Zresztą dzisiaj usłyszeliśmy, że tam Pan Jezus 40 dni pościł, czy nic nie jadł. I co się jeszcze działo na tej pustyni? Kto dokuczał Panu Jezusowi?
Diabeł.
Diabeł. Słuchajcie, więc rozpoczynamy rekolekcje. Rekolekcje to są takie lekcje, których mamy być lepsi, żeby pójść do nieba. W niebie Pan Jezus zaprasza nas na ucztę. Tam będzie cudownie, piękna uczta. Jak trzeba się przygotować na ucztę? Jeżeli Pan Jezus nas zaprasza do nieba na ucztę, To jak trzeba się przygotować?
Trzeba się ładnie ubrać.
Trzeba się ładnie ubrać. Super, no właśnie, trzeba mieć odpowiedni strój. Jak przyjdziemy brzydko ubrani, to nas nie wpuszczą, nie? Trzeba się ładnie ubrać. A jesteś chętny, że chciałby mi pomóc? Jesteś odważny? Może jakaś dziewczyna najlepiej? To chodź. Się zgłosiłaś pierwsza. Masz na imię?
Pola.
Pola. Słuchaj, Pola. Wyobraź sobie, że zostałaś zaproszona na ucztę. No i trzeba się ładnie ubrać. Ta sukienka będzie dla ciebie dobra? Co, za mała? Dla siostry. Nie, dla siostry to ty się zgłosiłaś pierwsza, to czekaj, poszukamy inną. Ale ładna? Zabrałem mojej siostrzenicy, ona tutaj gdzieś na pewno jest. Oddam całą, oddaję, oddam potem, nie zniszczę. Ale słuchaj, to mam taką lepszą. Taką balową, słuchaj. Błyszczącą. Ubierzesz? Nie boisz się? Dasz radę. Jesteś odważna, duża dziewczyna. Nie wiem, czy to dobrze się tak ten... Czekaj, tu jest ręka. Trochę ci pomogę, bo nas taka... Chyba źle pomagam. Trochę ci pomogę, widzisz, nie znam się na takich rzeczach, widzisz. Nie umiem pomagać specjalnie, ale dasz radę już chyba teraz, nie? No tak ile dasz radę ubierz. O, nie, dasz radę, spokojnie. Ty nawet ci pasuje. No trochę może te długie rękawy, okej. Ale słuchajcie, coś jest nie tak. Jeny, ja się nie przyjrzałem. Stań tu wyżej. Ja jej wcześniej nie obejrzałem, ale ona ma jakieś plamy. Brudna jest. Fajnie wygląda, czy nie? Elegancko? Nie? Dlaczego nie?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo jest brudna.
Brudna. Jakby ktoś pizzę na to wywalił. Słuchajcie, to nie, to takie stroje to nikt nie wpuści, bo jest brudny. Ja mam pomysł, co z tym zrobić. Słuchajcie, te plamy brzydko wyglądają. Ja je wytnę. Dobry pomysł? Dobry, nie? Na pewno. Jak wytnę tej plamy, to nie będzie lepiej wyglądać. Ja taki mam pomysł. Jedna plama mniej, zobaczcie, na pewno będzie lepiej. Czekajcie, jeszcze zostały dwie, no choć jeszcze jedną wytnę. Już zobaczcie, jest mniej plam, lepiej wygląda? Źle? Lepiej wygląda? Zobaczcie, no plamy zlikwidowałem, nie ma plam.
Są dziury.
Są dziury i co, to gorzej wygląda?
A no dziury, dobra, coś trzeba z tymi dziurami zrobić. Myślałem, że jak zlikwiduję plamy, że będzie lepiej, nie? No bo o to chodzi. Kiedyś w reklamie jakiejś widziałem, że proszek likwiduje plamy. No to chyba nie tak zrobiłem. Czekajcie, to ja mam lepszy pomysł. Skoro wam dziury przeszkadzają, mówicie, że to brzydko wygląda. Ciii. Poczekajcie chwilkę. To ja te dziury zakleję. Taśma klejąca chyba najlepiej, najszybciej, no bo to klejem długo by trwało. A, ja nie umiem obsługiwać tej taśmy. Ona coś jest tak zaklejona, bo to co, że mogę znaleźć początku. Zobaczcie, już jedną dziurę zakleiłem, jest jedna mniej. Lepiej wygląda? Lepiej?
Gorzej!
Gorzej? Lepiej czy gorzej? Ale krzyczycie, słuchajcie, nic nie słyszę. Jest za głośno. Trochę ciszej, proszę.
Gorzej, bo ma inny kolor.
Aha, bo taśma jest z koloru. A, źle to wybrałem. Czyli w sumie nie wyszło mi tak jak chciałem. Nie znam się na takich rzeczach. Co powinienem zrobić? Co powinienem zrobić na początku? Na samym początku. Ale słuchajcie, umówmy się tak, jak krzyczycie, to ja tak nic nie słyszę. Więc jeżeli coś chcecie powiedzieć, podnoście rękę. Ja widzę po pierwsze, że staram się sobie coś siły.
Uprać.
Słuchajcie, widzicie? Nie pomyślałem po swojemu, znaczy pomyślałem po swojemu. Myślałem sobie sam, że jak na dziurę będzie lepiej, a to wyszło gorzej. Powinienem było uprać. Dziękuję za pomoc, to już sobie sobie chwilkę.
Już wystarczy, że tam potem coś kurczę, albo coś niechcący. Słuchajcie, uwaga, to posłuchamy. Po co ja to pokazałem? Uwaga, cisza. Wszyscy słuchają teraz. Moi drodzy, skoro Pan Jezus zaprasza na ucztę, to musimy się do tego przygotować. Jesteśmy zaproszeni do nieba wszyscy. Rekolekcje są po to, żeby właśnie co roku podejmować pracę swoją. Czasami nasze sumienie, jak my realizujemy swój plan Pana Boga, na własny pomysł na życie. Czasami tak wygląda. Takie dziury, plamy. Co w naszym sumieniu może być taką plamą, dziurą? Co może być taką plamą lub grzechem, lub dziurą na naszym sumieniu? W naszym sumieniu. Tam co może być?
Trzech.
Słuchajcie, grzech. I na pewno wtedy jesteśmy przygotowani odpowiednio, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Rekolekcje mają nam pomóc, właśnie, żeby nasze serce, nasze sumienie było doskonałe, czyste, ładne, piękne, żeby się podobało Panu Bogu. Dlatego was zapraszam na drogę, żebyśmy podjęli trud. Rekolekcje to jest trud, wysiłek. To nie jest tylko przyjemność, że jest fajnie, ale to też jest wysiłek. Muszę się naprawdę poprawić. Coś zmienić w życiu. To, co złe, starać się zmienić. Żeby być właśnie grzecznym, żeby przestrzegać przykazań, podobać się Panu Bogu, nie być leniwym, mówić zaraz, potem, tylko właśnie odpowiedzieć na głos Pana Boga, który mnie zaprasza. Diabeł nas kusi, tak jak Pana Jezusa kusił na pustyni, my czasami dajemy się zwieść. I właśnie rekolekcje to są takie lekcje, które mają nam właśnie pokazać, że cały czas jest Pan Jezus w naszym życiu. Że On chce nam pomóc pokonywać te pokusy. Jak będziemy robić po swojemu, to będzie tak to wyglądało nasze życie. Jeżeli posłuchamy Pana Jezusa, to będziemy piękni. I dzisiaj was zapraszam na rekolekcję, będziemy codziennie uczyć się od Pana Jezusa, jak być lepszym. Od najlepszego, od Pana Jezusa, bo On był najlepszy. Zobaczcie, diabeł go kusił, nie dał się zwieść. Wszystkie pokusy pokonał. I my też chcemy pokonywać w swoim życiu pokusy. Żebyśmy byli jeszcze lepsi, podobali się Panu Bogu. Amen.